Braniborska dziesięć to inwestycja uszyta na miarę Twoich potrzeb. Oprócz świetnej lokalizacji i przemyślanych układów mieszkań dostaniesz od nas kuchnię gratis. Takiej promocji nie możesz przegapić. Wspólnie z pracownią Decoroom dostarczymy Ci indywidualnie zaprojektowaną i funkcjonalną kuchnię, która stanie się sercem Twojego mieszkania.
Tak, to tutaj tworzymy tę magię. W Decoroom zajmujemy się wszystkim, od projektu po montaż. Wykonana na wymiar kuchnia w cenie mieszkania to oszczędność czasu i komfort użytkowania. Fronty, blaty, płytki, armatura, tkaniny. Mamy tu wszystko do stworzenia idealnej kuchni lub całego wnętrza.
Nie czekaj, umów się na spotkanie w jednym z naszych biur sprzedaży. Braniborska dziesięć i Decoroom. Zainwestuj, wykończ, zamieszkaj. To prostsze niż myślisz.